Ostatnio?
Zdrowych słodyczy, <laughs> jak nie?
Poczekaj, nie, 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 nie.
Zdrowych słodyczy nigdy za dużo.
Poczekaj, nie, ja chcę zacząć, więc ci nie pozwolę i będę cały czas mówić.
Zatem ciastek ciąg dalszy. Ciastek ciąg dalszy.
Nieprawda? Będziemy mówili w ten sposób, że ja zacznę. Jak to było? Ostatnio mówiliśmy o tym, że znowu robimy słodycze i co?
No i robimy słodycze ciastek ciąg dalszy. Owsiane z bakaliami.
Oj tak.
Zapraszamy.
Przepyszne na drugie śniadanie, do wzięcia do pracy. Po prostu zdrowe.
Skoro ciastka są owsiane, potrzebne nam są płatki owsiane. Ciastka z płatków owsianych na diecie bezglutenowej muszą być robione ze specjalnych bezglutenowych płatków testowanych, ponieważ nie wszystkie płatki owsiane są czyste i nie zawierają śladowych ilości glutenu.
Ale jeżeli nie macie celiakii, jeżeli nie macie nadwrażliwości na gluten, to w takim razie możecie sobie zwykłe płatki owsiane kupić i wyjdą tak samo.
Idę po wrzącą wodę, żeby przelać daktyle.
Płatki owsiane z rodzynkami i owocami goji, goi, no jak kto woli, <laughs> mieszamy razem i dodajemy do nich łyżeczkę cynamonu. Mieszamy i teraz musimy wytłuścić płatki owsiane. Robimy to w ten sposób, że wlewamy olej do płatków i rozcieramy w rękach, tak żeby wszystkie płatki dostały odrobinę tłuszczu. W ten sposób one mniej wchłoną później płyn.
Oczywiście będą potrzebowały jeszcze wilgoci i tak jak powiedziałem, przelewamy daktyle, ponieważ to właśnie one między innymi dadzą tę wilgoć. Przelewamy je wrzątkiem, dzięki temu będą bardziej delikatne i miękkie, no i pozbawione ewentualnych nieczystości.
Do naszych ciastek owsianych nie dodamy również cukru, więc w związku z tym daktyle akurat będą stanowiły substancję słodzącą dokładnie.
Substancję słodzącą. Wrzucamy daktyle do pojemniczka, zalewamy mlekiem kokosowym i miksujemy. I gotowe.
Daj mi, daj mi, daj, daj, ja troszeczkę tego miodziku daktylowego zabiorę.
Wyłączamy blender i możemy, i możemy wytrzeć blender pod warunkiem, że jest wyłączony z gniazdka.
Zawsze pamiętamy o tym. My coś wiemy na ten temat, jak się nie pamięta.
Cicho. Masz małe rączki, więc poradzisz <laughs> sobie z tym, co tutaj umiksowałem.
Jako dziecko zawsze lubiłam bawić się w piaskownicy i w błocie, w związku z tym z wielką radością będę się bawiła w tak szlachetnym materiale jak daktyle i mleko kokosowe.
I w tak szlachetnym celu oczywiście. I tak jak poprzednio czyścimy naczynie, w którym były miksowane płynne rzeczy, suchymi rzeczami.
Nie czyścimy, tylko zgarniamy resztki. Kto zjada ostatki, ten jest ładny i gładki.
Nie gadaj, bo będzie tak, że ty na samych ostatkach tutaj żyjesz w tym domu.
O, dziękuję. Komplementów nigdy za wiele, ale sobie punktujesz. I teraz,
Masa jest już gotowa. Odkładamy ją na dziesięć minut.
żeby płatki wchłonęły wilgoć z mleka kokosowego i daktyli.
W tym czasie możemy wyjąć i przygotować sobie blachy.
A także nagrzać piekarnik.
Dzisiaj ponownie użyjemy tych samych papierów do pieczenia. Taka mała ekologia w kuchni. Widać, jakie są ślady po naszych okrągłych ciasteczkach.
Masa widzę, że już nabrała konsystencji, więc możemy formować kuleczki i układać na pergaminie
Tak jak robiliśmy to w przypadku poprzednich ciastek. Foremka dla ułatwienia, kuleczka albo cokolwiek, jakakolwiek forma.
kuleczkę albo cokolwiek. O, ale proszę zobaczyć.
Stempel do ugniatania kawy.
Wkładamy do środka,
Gnieciemy.
aż do wyczerpania asortymentu.
I w ten sposób ugniatając, jak to Jola powiedziała, wyczerpujemy cały asortyment i wkładamy dwie blachy do piekarnika. Pieczemy w temperaturze sto pięćdziesiąt stopni przez około.
trzydzieści minut, aż ciastka się lekko przesuszą.
Piekarnik nas wezwał, więc mamy gotowe ciastka. E, może jeszcze powinny trochę przestygnąć, ale tak jak w poprzednim przypadku, przy ciastkach sezamowych nie mogliśmy się oprzeć i zaczęliśmy jeść je na ciepło.
Ale zwyczajowo.
I tak poczynimy również dzisiaj. Jeśli macie ochotę na ciastka sezamowe, bądź też inne ciastka z naszej kuchni, z naszego piekarnika, znajdziecie je tutaj.
No, a więc nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć smacznego i na zdrowie.
Jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi przepisami,
Zasubskrybujcie kanał Atelier Smaku na YouTubie. Dokładne przepisy znajdziecie na stronie atelier smaku kropka p l.
znajdziecie tam również informacje o warsztatach i produktach Atelier Smaku. A gdybyście chcieli mieć wszystkie przepisy Atelier Smaku na swojej półce, znajdziecie je w naszej najnowszej książce Atelier Smaku sto osiem potraw bezglutenowej kuchni wegańskiej.
Zapraszamy więc do naszego sklepu na atelier smaku kropka p l.